Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. Ostatnia wycieczka w starym roku. Jedziemy dzisiaj do Druten. Tam odbywa się dickens dag. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku byliśmy w Velp, też był dickens dag. No i dlatego postanowiliśmy w tym roku pojechać do Druten. Jest to cykliczna impreza. No i za chwileczkę będę robił kolejne połączenia. Jest ze mną Żabka. Żabku, przy, Żabciu, przywitaj się ładnie.
Cześć!
Żabka je ciasteczko. No i co? Możemy ruszać powolutku, sukcesywnie do przodu. Dobra, my już jesteśmy na parkingu. Za chwilę się przesiądziemy do tego busa, darmowego busa, który nas zabierze już na sam rynek. My jesteśmy już za bramkami, cały teren, jak widzicie, jest ogrodzony. A to dlatego, że za wstęp trzeba zapłacić. Dla dorosłych trzy i pół euro, dla dzieci do lat dwunastu wstęp jest wolny. Dostaliśmy pieczątkę w razie W chyba, jakbyśmy chcieli wyjść z terenu i wejść. No i co? Idziemy dalej się rozejrzeć. Ha, ha, ha. Muszę powiedzieć, że byliśmy tutaj już dokładnie trzy lata temu. No i klimacik, fajna atmosfera, także no, wracamy tu co jakiś czas. Cykliczna impreza, także można wrócić co jakiś czas tutaj w to miejsce. Jak już będziecie kiedyś w Holandii, to możecie sobie spróbować erwtensoep. Zupa grochowa, bardzo dobra, gęsta, z kiełbaską, także polecam spróbować.
Nou meneer, ik heb hier lekkere soep. Lekker soep.
Ej, dan, dan, dank u wel, dank u wel.
Zonder drukte van jou.
Dobra, my już jesteśmy w samochodzie na parkingu. Jak widzicie, parking nam się dosyć dobrze przetrzebił. Także już dobry moment, żeby wracać do domu. To był dzień Dickensa w Druten. Spędziliśmy tutaj trzy i pół godziny, ale to jest wystarczający czas, żeby bateryjki naładować przed rozpoczęciem nowego tygodnia. No to co, powolutku się żegnam. To był Krzysztof Rapanujo, Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!